Na pewno duża frustracja po tej końcówce, bo prowadzimy 2-0 i no nie tak wyobrażaliśmy sobie, że koniec tego spotkania. Straciliśmy te dwie bramki no, po błędach i często jest tak, że ktoś zrobi błąd, natomiast musimy się trochę dojrzale zachowywać. Generalnie ten mecz przypominał trochę odwrotnie spotkanie w Suwałkach, gdzie tu GKS też miał swoje sytuacje, natomiast my zdobywaliśmy bramki w pierwszej połowie, tam było odwrotnie w Suwałkach. No i co? No, przebieg tego meczu na pewno też ważnym momentem było to, że musieliśmy już zdjąć Żebrakowskiego i Wełniaka i musieliśmy delikatnie zmienić sposób naszego grania. Chcieliśmy jeszcze zdobyć trzecią bramkę po kontrataku. Mecz był bardzo otwarty, chcieliśmy tu zagrać od początku bezpośrednio i tak to spotkanie wyglądało. No wielka szkoda, po remisie w Katowicach jesteśmy strasznie sfrustrowani.
Trenerze, GieKSa remisuje z Wigrami, no ale pomimo straty punktów ten mecz pewnie zapamiętamy na długo ze względu na przebieg, szczególnie tą dramatyczną końcówkę.
No cóż dużo powiedzieć, byliśmy w ogromnych opałach i w tarapatach. Chwała nam za to, że w jakiś sposób żeśmy wyciągnęli ten jeden punkt, który w meczu przed tym meczem, no też gadam, ale proszę uwierzyć. Przed meczem wiedzieliśmy, że to łatwe spotkanie nie będzie. Z wielu względów i wcale nie chodzi tutaj o to, że kibice wrócili na trybuny, bo wrócili dzisiaj w sposób bardzo, bardzo, bardzo dobry i naprawdę Blaszok tak strasznie nas wspierał do końca. Jak się czyta przed meczem wywieszony transparent na Blaszoku i to są słowa, które kiedyś się tutaj wypowiedziało, to też łapie za serce i człowiek staje się może nie bardziej odpowiedzialny, bo ja się czuję bardzo odpowiedzialny, ale czuję się po prostu elementem tego bezpośrednim. I dzisiaj robiliśmy wszystko, żeby do ostatniej minuty wierzyć w to, że jesteśmy w stanie ten mecz odwrócić. Myśmy mogli go wygrać. My gdybyśmy nie zrobili tych rzeczy, które w pierwszej połowie kosztowały nas stratę dwóch bramek, my byśmy to spotkanie wygrali, ale trener Wigier też powiedział, że w Suwałkach może oni byli bliżsi, a przegrali. Także tutaj trochę na plus tego wszystkiego. Ja sobie doskonale zdaję sprawę, że w tym okresie ostatnim nie jesteśmy tacy, jakbyśmy chcieli. My sobie też zdajemy sprawę. Natomiast musimy wytrzymać nie tyle ciśnienie i presję, bo to nie o to chodzi, tylko musimy wytrzymać i dalej dążyć tą swoją ogromną chęcią zrealizowania planu. Planu, który tutaj był od początku i planem, który jest. Nikt się z tego nie wycofuje, nikt nie będzie mydlił oczu. I być może on się zrealizuje właśnie w 90. którejś tam minuty ostatniego meczu. Jeżeli nie będziemy w to wierzyć i będziemy jeszcze przeszkadzać tym młodym ludziom, którzy są na boisku, bo i takie momenty były. Czwórka jest tutaj mocnym, mocnym elementem, która kurczę szybko się poddaje, jest bardzo nerwowa, ale ja ich też rozumiem.
Dzisiaj wróciliśmy do jakiejś trochę żywotności. Jesteście tak strasznie nam potrzebni, że nawet wy sobie chyba nie zdajecie sprawy jak. Pomagajcie, pomagajcie tym młodym ludziom, pomagajcie, pomagajcie nam, pomagajcie mi, bo do końca będziemy mieli ten plan przed sobą i ten plan nazywa się tylko jedno. Będziemy grali o to, żeby awansować. Ja nie wiem kiedy, nie wiem kiedy, nie wiem jak, nie wiem po jakich meczach. To się wszystko zgadza. Natomiast pamiętajcie, że gramy tylko o jedną rzecz i tutaj wszyscy tak samo cierpimy, jak nam się nie udaje, a inne rzeczy są tylko po prostu bzdurą.
Co tu dużo mówić, straciliśmy dzisiaj punkty, no. Byliśmy dzisiaj zespołem lepszym, do przerwy prowadziliśmy 2-0. Mieliśmy mecz pod kontrolą. W drugiej połowie daliśmy się troszkę zepchnąć Gieksie. GieKSa z bocznymi strefami atakowała. No co, jeden głupi błąd i 2-1, i dostajemy głupią bramkę później na 2-2 i co? Jedziemy do Suwałk z jednym punktem. No.
Marcin, wróciliście w tym meczu z dalekiej podróży, bo przez moment nasza sytuacja była naprawdę zła, no ale walczyliście do końca.
No dokładnie, dokładnie. Graliśmy w pierwszej połowie, myślę, według założeń. Mieliśmy swoje sytuacje. Naprawdę dużo sobie akcji wykreowaliśmy. Niestety gdzieś tam poprzeczka, bramkarz obronił. Później dostajemy dwa gongi i naprawdę ciężko się z tego podnieść i szacunek dla naszych chłopaków, że nam się to udało.
Trzy razy przymierzałeś ze stałego fragmentu gry, dwa razy się nie udało, chociaż było bardzo blisko, no ale za tym trzecim razem ten gol był niezwykle efektowny.
No dokładnie, dokładnie. Bardzo się cieszę, że się udało. Gdzieś tam teraz zostajemy na treningu i próbujemy uderzać. No szkoda, że nie wpadło wcześniej, bo może akurat później na 3-2 by ta druga wpadła, czy tam trzecia, więc szkoda, ale no tak jak mówię, no naprawdę wielki szacunek dla chłopaków, dla całej drużyny, że wyciągnęliśmy to na 2-2. Mam nadzieję, że nas to zbuduje na następne mecze.